10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1.
Fuck. Nie, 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 nie ma szans, że ja zdążę. Załatwione! Jaka ulga. Serio myślałem, że ten reaktor wybuchnie i zaraz umrzemy. Ale każdy przeżył i to się liczy. O fuck. Ej, jeśli miałbyś wybrać jedno, albo życie twojego dziecka, albo życie czyjegoś psa, to co byś wybrał? No oczywiście, że psa. Co mnie obchodzi jakieś dziecko? <laughs> Jak coś, pytanie lekko przekręciłem i chodziło o to, że to jest twoje dziecko i cudzy pies. No wiem, potrafię słuchać ze zrozumieniem. Ja bym wybrał psa niezależnie od tego, czy jest mój, czy nie. Nie mam dziecka, ani nie mam psa, a dziecko można zawsze sobie zrobić, a psa już trochę nie. Oho, ho, co jest grane?
Dobra brygada, jakiś śmieć dobrał nam się do systemu i mamy problem. Statek ma coraz więcej awarii, wracamy z powrotem na ziemię. Nie, nie chcę wracać do normalnej pracy! Zluzuj majty, i tak jesteś influencerem. Dobra, zamknijcie tam mordy, porzućcie wszystko, co robiliście. Naszym jedynym celem na chwilę obecną jest naprawa usterek. Tak, żebyśmy wszyscy razem mogli bezpiecznie wrócić na ziemię. I pamiętajcie, bądźcie czujni. Ale gówno, na tym nawet Dooma nie odpalisz. Na pewno umiesz pilotować taki statek? Nie wiem, raczej nie jest to jakieś ciężkie, w razie czego szybko się nauczę. Pilotowałeś kiedyś samolot? Samoloty z siódmego sezonu Fortnite się liczą? No liczą się. Masz czyste ręce? Mam. Masz dobry wzrok? Mam. Prowadzisz po alkoholu? Nie, ale szybko się nauczę. Dobra, ty się zajmij tymi łatwymi taskami, a ja pójdę naprawić kolejne rzeczy. Dobra. Dawaj do elektryka. Dobra. Ej, myślisz, że kto by wygrał? Goryl czy trzech mnie, ale każdy ze mnie miałby jakby no skorupę żółwia na plecach. Nie no, nie miałbyś szans, stary. Goryl by cię przewrócił na plecy i byś już nie wstał. Dobra, a jakbym miał Inferno Towera na skorupie? Jakbyś go na dystans wziął, to może. He? Halo? Jest tam ktoś?
Ej, ty! Fuck! Weź tak nie strasz. Chcesz może darmowe narkotyki? <laughs> Nie no, żartuję, to nielegalne. Tak by the way, to się reaktor popsuł, chodź go tam naprawić, bo wybuchniemy w kosmos i bum, wybuchniemy. Dobra, to trzeba się śpieszyć, bo ja serio nie chcę wybuchnąć. Czemu ten czarny po prostu, on nie biegnie naprawiać reaktora? Troszkę taki oszuścik z niego. Nie wiem, może potem się wytłumaczy, teraz nie. Musisz do tego to rękę przyłożyć musisz do tego, żeby się naprawiło. No tutaj przyłóż. No nie tu. Tam, tam.
No i dobra, udało się, fajnie, fajnie. O fuck. Co jest kurwa? Czyli ty jednak tak na poważnie, ja myślałem, że to tylko żarty były. Dobra, spokojniej, ochłońmy trochę. Nie wiedziałem, że uszkodzenia na statku były celowe. To oznacza tylko tyle, że mamy szpiega w swoich szeregach. Dobra, to ciało znalazłem w... Czekaj, nie mów jeszcze. Czarny, widziałem cię w drodze do reaktora. Dlaczego od razu nie pobiegłeś go naprawić, tylko uzupełniałeś jeszcze benzynę? Dopiero zacząłem i widziałem, że i tak wyjdziecie we dwójkę naprawić ten reaktor, to stwierdziłem, że trzecia osoba będzie wam zbędna. Powiedzmy, że to kupuję, ale nadal będę miał na ciebie oko. Czerwony, ile według ciebie nie żył brązowy, kiedy znalazłeś jego ciało? A co ja, nekrofil? Nie wiem, z 5-10 minut. Jak znalazłem ciało, to już przestał krwawić mimo dziury w brzuchu. Ktoś jeszcze widział to ciało? Czyli nikt. Więc czerwony na przykład mógł zabić brązowego i potem zgłosić ciało, żeby pozbyć się od siebie wszystkich podejrzeń. Wydaje mi się, że nie. Przez większość czasu z nim chodziłem, a rozstaliśmy się mniej więcej minutę przed tym, jak znalazł ciało, a mówił, że to ciało jest stare. No wiesz, mógł też kłamać. Masz rację. Jestem teraz w miarę podejrzany. Jedyne co mogę zrobić, to trzymać się blisko was, żeby postarać się odzyskać wasze zaufanie. No spoko. A co zrobimy w ogóle z zabójcą, gdy dowiemy się, kto nim jest? Nie wiem, w jakiejś izolatce go zamkniemy czy coś. Nie, to nie jest dobre rozwiązanie. Będzie mógł nadal zdalnie sabotować naszą misję. To co, chcesz go wyrzucić ze statku? Czemu nie? Oczywiście, jeśli będziemy pewni, że to on. Wyrzucenie czerwonego tylko dlatego, że znalazł ciało jest głupie, jak budowa cepa. Tak samo podejrzany jestem ja, czarny i ty. Czemu ja? Nikt cię chyba nie widział, nie wiem, ja cię tylko raz mijałem. Nie no, ja go widziałem przecież. Ile? Mniej więcej jakieś 4-5 minut przed zgłoszeniem ciała. Nie wiem, we dwójkę reaktor naprawiliśmy. Zgadzałoby się to z czasem zgonów, więc możesz być to też ty, ale jak tak teraz myślę, to czarny. Od razu, gdy odeszliśmy od stołu, poszedłeś z brązowym. Jakby no tam do magazynu, więc ty też jesteś podejrzany, byłeś chyba najbliżej niego. Dobra, kończy nam się czas. Ja bym na razie nikogo nie wyrzucał. Mógł to też sobie, nie wiem, sam się, nie wiem, umrzeć. Raczej się nie zabił, bo wykluczam samobójstwo, ale mógł to być po prostu wypadek przy pracy. Dobra, powiem tylko tyle. Uważajcie na czerwonego. Łamp, łamp. Tak, tak, ale czemu jak zabójca jest uzbrojony, to nie pozabijał nas wszystkich naraz, skoro no ma broń? Wydaje mi się, że jego broń musi mieć jakiś, nie wiem, cooldown, nie wiem, dziwna jest ta gra trochę. Na pewno ma jakiś czas odnowienia, bo mógłby, nie wiem, tak latać i nas zabijać tak szybko, tak cz, cz, jak taki szalony Krejzol. Dobra, wracajmy do pracy, bo zaraz umrzemy z powodu rozwalonego statku, a nie z tego, że po prostu jakiś Dexter biega i nas zabija.
Nie chciałem tego mówić przy wszystkich, bo wiem, że czarny serio jest bardzo lubiany, ale wydaje mi się, że to on zabił brązowego. Dobra, nie gadaj, tylko tą kartę rób. Nie wiem, jego styl wypowiedzi strasznie mi nie pasuje. Właśnie się dowiedział, że jego przyjaciel nie żyje, a on to traktuje jak jakąś grę, w ogóle się tym nie przejął. No w sumie trochę racja, jest takie przysłowie, mąci woda, brzegi rwie, to może po prostu on tak udaje takiego spokojnego, a tak naprawdę to bardzo przeżywa. Dobra, to na następnym spotkaniu proszę, przyjrzyjcie się, jak on reaguje na wasze pytania, jaki ma styl mówienia. Moim zdaniem... No kurwa, ta karta jedna. Daj, stary, to musisz trochę tak, nie za szybko, nie za wolno, to tak rachu ciachu musisz to tak dobrze. No też by mnie ten powaliło z tą kartą, nie wiem. Jakbym musiał to tak przeciągać częściej, to ja bym się chyba zabił. Musisz te kable połączyć. No wiem, właśnie to robię. Spokojnie, nie potrzebuję twojej pomocy, dam radę sam. No nie wydaje mi się, robisz to źle. Teraz musisz zrobić pomarańczowy. Serio, dam radę sam, nie potrzebuję twojej pomocy. Potem niebieski, a potem reszta. Czy możesz przestać mansplainować? To ty zacznij może woman understandować. Co to w ogóle znaczy? Szybko następna scena. I właśnie dlatego to nie ja zabiłem brązowego. Totalnie nie wiem, czemu wcześniej ci nie wierzyłem. Pójdę to sprawdzić. Nie, ja to zrobię i tak mam tu taska. Ty idź tam dalej sobie. No dobra. Jakby od razu się tego nie dało dobrze zrobić za pierwszym razem. Siema, pomóc ci jakoś? Nie, nie potrzebuję pomocy. Na pewno? <laughs> Nie no, czy ten debil serio zna tylko jeden feministyczny żart krytykujący mężczyzn? Właśnie stary, wszyscy twoi widzowie pamiętają żarty z twoich poprzednich filmów. Don't boat yourself. I tak nie zamoczysz. Ej. No. Wyjątkowo mało rozmowny jesteś. Aż tak źle wyglądało to ciało. Naprawdę trzeba być jakimś strasznym potworem, żeby zabić tak drugiego człowieka. Musi mieć też na pewno tendencję do walki. Zauważ, że żaden z nas nie odniósł żadnych obrażeń. To znaczy, że prawdopodobnie brązowy został zabity od razu z zaskoczenia lub zabójca jest niezniszczalny. Jak diament. A wiesz co? Złoty był trochę taki obolały, nie wiem, lub po prostu zmęczony. Możliwe, że brązowy walczył ze złotym. Żółtym daltonistą. Aha. A wiesz co? Mężczyźni po prostu nie rozróżniają tak dobrze kolorów jak kobiety, bo nie mają tyle słupków i pręcików w oczu, tak? W sensie wokół. Trochę mniej mają niż kobiety i dlatego tak słabo rozróżniają kolory. Tak działa prawdziwy męski świat. Załóżmy, że nie słyszałem tego, co powiedziałeś w ostatnich 6 sekundach. A?
A, czekaj, sprawdzę to. Dobra, czerwony, pomarańczowy przy ostatnim spotkaniu mówił, żebyśmy na ciebie uważali. A teraz jakoś, no nie wiem, nie żyje? No właśnie, stary, nawet bez tego już byłeś głównym podejrzanym. Ogólnie to macie dobry tok rozumowania, tylko problem jest taki, że czerwony cały czas był z nami. Co? No, nasza trójka jest czysta, a u was jak? Macie jakieś alibi? Ja przez większość czasu byłem z żółtym w nawigacji, a ty gdzie w ogóle byłeś, czarny? Bo na początku szliśmy razem, potem się rozdzieliliśmy, a potem tylko żółty do mnie dołączył. W O2. I naprawdę nikogo nie widziałeś ani nie słyszałeś? Nie, raz ktoś tylko przyszedł, ale nie wiem, kto to był. Czemu pytasz? Bo ciało było między nawigacją a O2 i na pewno to nie byłem ja ani niebieski, a ta osoba, która cię mijała, to musiał być pomarańczowy. A czemu niby nie niebieski? Bo cały czas naprawiał nawigację i był jakoś gdzieś za mną, gdy znalazłem to ciało. W takim razie nikt nie przechodził obok O2 oprócz pomarańczowego. Okej, to w takim razie jak pomarańczowy miał umrzeć? Poprzednim razem nasza dwójka była podejrzana. Z tego zabójstwa ja jestem czysty, więc jedynym podejrzanym jesteś ty. Czekaj, a co ze zielonym? No właśnie, widziałem cię, jak szedłeś w stronę magazynu. Miałbyś okazję szybko podejść od drugiej strony i tak zabić pomarańczowego, żeby wrobić czarnego. No właśnie, nie jesteśmy do końca pewni. Zaczekajmy może do następnego spotkania. Co masz na myśli, mówiąc, że do następnego spotkania? No jak zabójca zabije kolejną osobę, na chwilę obecną i tak mamy za mało poszlak. Czy ty serio chcesz ryzykować, że ktoś z nas jeszcze umrze? Ja najchętniej wywaliłbym was obydwu. Nie, nie o to mi chodziło. Po prostu chyba zaczynam rozumieć, jak zabójca to robi. A wiem, że ja nie jestem niewinny. Jeżeli moja teoria jest prawdziwa, to jest też spora szansa, że zielony też. Więc wywalając jednego z nas, tylko ułatwimy pracę zabójcy. Ma trochę racji, moim zdaniem on jest niewinny i jeszcze bym nikogo nie wyrzucał. Jakby róbcie, co chcecie, ja bym jeszcze przeczekał. I tak nie mamy chyba jak udowodnić, że jesteśmy niewinni. Ja, bo nie jestem zabójcą, a on? Nie wiem, bo jest czarny? Ej, chłopaki, zaczekajcie!
Siema, szybkie ogłoszenia. Po pierwsze, jeżeli wam się spodobało, to macie opcję podbicia tego filmu i byłbym bardzo wdzięczny, bo po pierwsze, zajął on mi strasznie dużo czasu, a animacje na YouTube strasznie słabo się wybijają. Po drugie, na chwilę obecną mój najpopularniejszy film to wywiad z ciekawskim Piotrem, który zrobiłem w jakieś 2 godziny i to jeszcze po alkoholu. Dla porównania, ten zajął mi jakiś, nie wiem, miesiąc. Jeżeli spodziewacie się, kto jest impostorem, to zrobię kanał na Discordzie specjalny do tego, link jest w opisie, gdzie będziecie mogli wysłać wasze teorie, takie no, kto jest impostorem, kto kiedy co zrobił. Osoby, które będą najbliżej, dostaną jakąś nagrodę, więc nie wiem jeszcze, co to będzie. I teraz techniczne. Film najpierw miał się pojawić w całości, ale jakiś tydzień, półtora temu gadałem z Końcem, który mi pomagał też w tym filmie, więc zapraszam tam na jego kanał. Dzięki, Końc. On mi pomagał z Adobe Animate'em i doradził mi, żebym sobie kupił tablet graficzny. No i jak widzicie, tablet kupiłem i dlatego też dwie ostatnie sceny w tym filmie są znacznie w lepszej jakości. No więc doszedłem do wniosku, że podzielenie tego filmu na dwie części, po pierwsze, no jak już mówiłem, będzie dobrym pomysłem, bo będzie duży przeskok i chciałem tą drugą część zrobić już całą w takiej lepszej jakości, a drugi powód jest taki, że YouTube i jego konsumenci nie lubią zbytnio długich filmów przez, nie wiem, Brainrota i ich usmażone mózgi, nie wiem, lubią jakiegoś Freeza oglądać, nie wiem. Więc wstawienie 30-minutowego filmu jest strasznie głupim pomysłem, więc możecie się spodziewać drugiej części, nie wiem, za miesiąc, dwa. Mam w tym roku maturę, więc może być problem. I teraz widzicie, jak jest rysowana miniaturka do tego filmu. I rysuje ją Dżist, której bardzo dziękuję za to, że to robi. Jest mi mega miło, że pomagasz mi w tym. Więc jeszcze raz cię pozdrawiam i masz ten... W sensie ty, widzu, masz w opisie pewnie linki do jej sociali, jeżeli będzie chciała tam coś dać. Więc używajcie opcji wybijania, bo czym bardziej się ten film wybije, tym szybciej zobaczycie drugą część.